Siemano, tutaj Tropco i witam w kolejnym odcinku Farminga 22. Jak widzicie, tutaj mam już trochę stalerzowane pole, ponieważ poprzedni odcinek mi po prostu się zdupcył. Zjadłem przez to trochę nerwów, chwila przerwy i wróciłem, żeby nagrać to z powrotem. No więc historia jest taka, że wypożyczyłem sobie ten agregat tutaj Amazona, żeby po prostu przerobić pole, przetalerzować je. No i jeszcze zwracam uwagę na to, że jeden sezon zrobiłem sobie poza odcinkami, tak jakby. Więc pojawił się nowy nabytek, jakim jest Jungheinrich, wózek widłowy elektryczny, który ułatwił mi po prostu ładowanie miodu. Także zaopatrzyłem się w nowy teren. Sprzedałem tą kiszonkę, ale to mniejsza o to. I kupiłem pole numer 41, na którym działa sobie pracownik z kultywatorem. No, zresztą już kończy chyba. To mu ile? No, ze 4-5 przejazdów. Dobra. Co jeszcze ciekawego się wydarzyło? Pojawił się plan, żeby kupić nowy ciągnik. I tym ciągnikiem będzie John Deere. Taki starszy, ale cóż. Po prostu żałuję, że nie kupiłem go na początku rozgrywki, tylko tego Fendta wybrałem. Jak się okazało, Fendt jest spoko traktorem, ale jest za mały. Po prostu nie wyrabia z mocą. Jeśli chodzi o tą talerzówkę, no to na pewno się w nią zaopatrzę. Kurde, no kosztuje 35 tysięcy, ale jest świetna, 6-metrowa, więc praca nią to jest błyskawiczna i do Claasa bardzo fajnie będzie pasować. Do Klasika też właśnie planuję kupić obciążniki opon, w ogóle cały nowy komplet opon i zmienić mu mapę silnika, żeby miał te 205 koni bodajże. No bo on ma taką możliwość, więc będzie najmocniejszym ciągnikiem na moim gospodarstwie, co oczywiście przyczyni się do lepszej wydajności. No i przyznacie sami, że on świetnie wygląda po prostu z tym agregacikiem, z tą broną. Jeszcze z tym obciążnikiem klasowskim, no to to już w ogóle.
No i prawdopodobnie Fendt po tym sezonie pójdzie na sprzedaż i pojawi się nowy, nowy ciągnik. Znaczy używany, ale nowy na gospodarstwie. O to mi chodzi. Brona się spisuje całkiem, kurde, fajnie. Jestem nią jak najbardziej zainteresowany. Też kolorystycznie się zgrywa fajnie z moimi maszynami. No i będzie w razie czego jeden serwis, no bo będzie serwis Amazona do rozsiewacza nawozów, jak i właśnie do brony talerzowej. Także jeden producent, jeden serwis, całkiem przyjemnie. No niestety Claas musi mieć też obciążniki opon z tyłu, bo kurde, poza odcinkiem sprzedałem też belę, słomy i przy ładowaniu trochę mu tą dupę podrzucało. Więc obciążniki na pewno się pojawią w oponach. No ale poza tym z racji, że on ma automatyczną skrzynię biegów, ładowanie bel słomy tym ciągnikiem to była czysta przyjemność. Także jestem zadowolony z efektu pracy. No i też myślę, że będziemy niedługo na etapie kupna przyczepy nowej. Sprzedamy sobie dwie te moje najmniejsze przyczepy i kupimy, już wam pokażę którą. Kupimy sobie przyczepę Brantnera tą, bo ona może być lawetą, jak i właśnie taką wielką przyczepą i tak, może mieć jeszcze rozszerzenie oczywiście, ale najbardziej mnie cieszy, że ta laweta jest taka wielka, więc ładowanie tym jakiś palet i złożenie tego to będzie też bardziej wydajne. Tym bardziej, że miód się strasznie opłaca teraz. Czekamy do lutego właśnie ze sprzedażą. Jeszcze się trochę tego nazbiera i pojedziemy to sprzedać. Z tym, że na tą przyczepę nie załaduję, wiadomo tyle, ile bym tego chciał załadować, więc tak średnio się to opyla. Ale mimo wszystko pieniądze to pieniądze. Nie leżą przecież na ziemi.
No, prawie sobie skończymy bronowanie. I trzeba będzie bronę zawieźć sąsiadowi, bo on też na testy właśnie ją wypożycza i też się właśnie przymierza do Amazonki. Ja raczej pójdę w Amazonkę, bo jak mówię, będzie serwis zarówno i do tego, i do rozsiewacza nawozu w razie czego. Jak i myślę, że pójdę więcej maszyn tej marki w przyszłości. No plus jeszcze agregat mam Amazona. Więc grzechem by było nie wziąć tej brony. Kurde, strasznie mi się podoba ten ciągnik w połączeniu z tą maszyną i no cudownie to wygląda. Ale jeszcze cudowniej on będzie wyglądał na innych oponach. On z założenia miał być takim ciągnikiem transportowym, ale kurde, no jak widzicie, przede wszystkim w polu robi. Z przyczepami to więcej czasu Masej nawet spędza niż ten traktor, więc no będzie miał na pewno inne opony. Może przejdę do Maseja na chwilę. No jak widzicie, tutaj ten agregat to już jest lekko zużyty. No i właśnie to pole jest tutaj fajne. Kurde, myślę, że na nim posieję soję na tym i na tym obok, a tutaj posieję jęczmień. No tutaj trochę pracowników zrobił mijaków, no ale nie chce mi się już tym zajmować. Miłej pracy. Ja się zajmę tutaj już kończeniem tego talerzowania i muszę zakończyć odcinek, żeby sprawdzić, czy to się kurde normalnie nagrało, więc ten odcinek też będzie taki krótszy. Ale jeszcze nie ufam temu programowi do nagrywania, więc pasuje to sprawdzić. Kurde, ale śmiga z tym. Nawet bym mu nie musiał zwiększać mocy, ale jak będzie miał te 205 koni, to mu raczej nie zaszkodzi na pewno. A to jednak 20 koni więcej niż teraz, co ma. To jest sporo jednak.
No i plus to, że on tak, kurde, świetnie wygląda. Tak ten zestaw się zajebiście prezentuje, że to głowa mała. Myślę, że poza odcinkiem sobie zasieję to. Też rozrzucę nawóz. No i będzie fantastycznie. Już pasowałoby powoli uderzać w jakieś zwierzęta. No, krowy mają oczywiście pierwszeństwo. Z tego względu, że najbardziej mi się je opłaca hodować. No ale to jeszcze trzeba uzbierać, kurde, kupę siana na oborę i kupę siana, żeby kupić te krowy. Plus jeszcze maszyny związane z tymi krowami. To jest następne. Także wszystko, kurde, na tych pieniądzach polega w tym farmingu niestety. Mógłbym wziąć kredyt jakiś, ale nie wyrobię ze wszystkim. Najpierw bym jednak chciał kupić tego John Deere'a, bo myślę, że ciągnik, który ma 175 koni, też znajdzie swoje miejsce na tej gospodarce, więc będzie fajnie. Klasik już ma 6, kurde, motogodzin natłuczonych, więc no sporo, sporo już pracy przerobił. Naprawdę on ciągle tylko jeździ. Dobra, no i skończone. No to ja dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Zawożę bronę talerzową sąsiadowi. Zachęcam do oglądania kolejnych, jak i poprzednich odcinków. Na razie, trzymajcie się. Cześć.